Cześć, dzień dobry, Mania z tej strony, szefowa czapek. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o nowej linii czapek wychodzących z mojej pracowni, pracowni za miastem, a mianowicie o linii Nieoczywista. A dlaczego chcę to zrobić? Po to, abyś mogła zdecydować, czy ta linia jest akurat dla Ciebie, czy może zupełnie się z nią nie utożsamiasz. Dlaczego nazwa nieoczywista? Dlatego, że znalazłam w niej 5 nieoczywistych rzeczy i właśnie teraz się nimi z Tobą podzielę. Pierwsza nieoczywista rzecz to splot, którym jest ta czapka zrobiona. Zobacz, niby normalna czapka, ale splot jest ukośny, co już powoduje, że wygląda zupełnie inaczej niż wszystkie inne spotykane na ulicy. I teraz możemy ją nosić albo w ten sposób. O. Wtedy ten splot nam się ładnie skośnie układa. Albo możemy sobie zawinąć końcówkę czapki. Wtedy dodatkowo zaczyna nam ładniej dolegać do głowy, a splot robi się jeszcze ciekawszy, dlatego że tu idzie w jedną stronę, a tu idzie w drugą. Kolejną nieoczywistą rzeczą czapki z linii Nieoczywista jest jej kolor. Mianowicie wybieram perełki wśród włóczek farbowanych ręcznie, co daje pewność, że taką czapkę dostaniesz tylko w jednym egzemplarzu. Te same włóczki, co prawda, wykorzystuję jeszcze do linii Szalona, ale jest to zupełnie inna czapka, więc z tej linii w takim kolorze otrzymasz tylko jeden egzemplarz, więc nikt nie będzie miał takiej samej czapki jak Ty. No chyba, że będziesz chciała, abym wykonała bardziej stonowaną, jednolitą kolorystycznie czapkę z linii Szalona. Jak najbardziej jest to możliwe, napisz do mnie, zobaczymy, jaki jest wybór włóczek i na pewno coś wybierzemy. Czy czarną, czy szarą, czy białą, jaką będziesz chciała, nie ma żadnego problemu. Ja natomiast póki co skupiam się na kolorach ręcznie farbowanych, melanżowych. Trzecia rzecz, która jest nieoczywista dla tej czapki, to strój, do którego ona pasuje, bo może pasować do stroju zarówno sportowego, jak i codziennego, jak i bardziej eleganckiego. Spójrz, jeśli założę ją w ten sposób, mogę ją założyć zarówno do kurtki codziennej, jak i do płaszcza. Kiedy zrobię tę wersję, Super będzie pasowała na wypad w góry. Czyli znowu do stroju sportowego, bądź aby pójść biegać, dlatego że skład jest taki, że głowa Ci się w nim pocić nie będzie, ale o tym na razie będę mówiła za momencik. Dobrze, czyli mamy dopasowanie do stylu ubioru. A czwartą nieoczywistą rzeczą jest dodatek, który do tej czapki dołączam. Mianowicie jest to zrobione z tej samej włóczki kwiatek. Po co on? No, mogę... Ach, on ma oczywiście z tyłu agrafkę, czyli nie przyszywamy go na stałe, można go w różny sposób wykorzystywać. W jaki? Ano, przy takiej wersji mogę go sobie przypiąć, będzie bardziej elegancko, fajnie, z luzem. Jeśli zrobię wersję zawiniętą, zobaczcie, co się będzie działo. Przy przypięciu takiego kwiatka zrobi się nam jakby kapelusik lata 20., lata 30. No do płaszczyka rewelacja. A jeśli nie chcemy nosić kwiatka w głowie, to kiedy mamy ten płaszcz założony, dlaczego nie potraktować jej jako broszkę i dodatku do tego, co mamy na głowie? Jest to taki nieoczywisty kolejny pomysł. No i ostatnia nieoczywista rzecz w czapce z linii Nieoczywista to jest jej skład. Bo ja co prawda o tym mówię bardzo często, ale powtórzę jeszcze raz. Większość czapek, które spotykasz na co dzień w sklepach, a nawet i u innych rękodzielników, ma dodatek nylonu, akrylu i innych sztucznych świństw. Ja czapki robię w 100% z wełny. Ta akurat jest z wełny merynosa, jest milutka, w ogóle nie gryzie, jest ciepła i powtórzę jeszcze raz to, co mówiłam chwilę wcześniej, to, że jest wykorzystana taka, a nie inna włóczka, spowoduje, że głowa Ci się nie spoci, czy będziesz w tej czapce w pomieszczeniu, czy będziesz w tej czapce na zimnie ogromnym, czy będziesz w tej czapce na jesiennym, delikatnym chłodku. Merynosy są po prostu idealne. Ale o tym więcej przeczytasz w samym opisie czapki oraz wkrótce na blogu, gdzie będzie cały artykuł poświęcony właśnie wełnie merynosów. No i co? Wszystkie nieoczywiste rzeczy stały się oczywiste, mam nadzieję. I oczywiste jest też dla Ciebie pewnie teraz, czy czapka z linii Nieoczywista jest czapką specjalnie dla Ciebie, czy może jednak wolisz poszukać innego rodzaju. Ja bardzo Ci dziękuję za uwagę. Wpinam sobie kwiatka. Życzę Ci miłego popołudnia i mam nadzieję do zobaczenia. Trzymaj się cieplutko. Cześć!